Proszę, otwórzcie Biblię. List do Filipian, apostoła Pawła i Tymoteusza. Cały czas powtarzam, że jest to jeden z najbardziej ukochanych przez apostoła Pawła kościołów. Teraz zobaczycie dlaczego. Miłość i pieniądze. Proszę. A uradowałem się wielce w Panu, że nareszcie zakwitło staranie wasze o mnie, ponieważ już dawno o tym myśleliście, tylko nie mieliście po temu sposobności. A nie mówię tego z powodu niedostatku, bo nauczyłem się przestawać na tym, co mam. Umiem się ograniczyć. Umiem też żyć w obfitości. Wszędzie i we wszystkim jestem wyćwiczony. Umiem być nasycony, jak i głód cierpieć, obfitować i znosić niedostatek. Wszystko mogę w tym, który mnie wzmacnia, w Chrystusie. Wszakże dobrze uczyniliście, uczestnicząc w mojej udręce. A wy, Filipianie, wiecie, że na początku zwiastowania Ewangelii, gdy wyszedłem z Macedonii, wy byliście jedynym zborem, który był wspólnikiem moim w dawaniu i przyjmowaniu. Bo już do Tesaloniki i raz i drugi przysłaliście dla mnie zapomogę. Nie żebym oczekiwał daru, ale oczekuję plonu, który obficie będzie zaliczony na wasze dobro. Poświadczam zaś, że odebrałem wszystko, nawet więcej niż mi potrzeba. Mam wszystkiego pod dostatkiem, otrzymawszy od Epafrodyta wasz dar, przyjemną wonność, ofiarę mile widzianą, w której Bóg ma upodobanie. A Bóg mój zaspokoi wszelką potrzebę waszą według bogactwa swego w chwale w Chrystusie Jezusie. Bogu zaś i Ojcu naszemu niechaj będzie chwała na wieki wieków. Amen. Mam nadzieję, nadzieję, że widzicie, że nie przesadzałem. No tu są przeróżne dowody na te tezy, które stawiałem. Miłość musi się wyrażać w praktyce. Miłość musi się wyrażać w czynach. Miłość, gdy trzeba, musi się wyrażać też w aktywności czy poświęceniu finansowym. To przynajmniej mówi Pismo Święte, to opisuje bardzo szczegółowo apostoł Paweł. Zobaczcie, że on stawiał pewne warunki, jeśli chodzi o przyjmowanie pomocy finansowej.
Bo uważał, że jeśli przyjmie pomoc finansową od ludzi niegodnych, to oni będą mu później wytykać, o, że to dzięki tu mnie masz to i tamto, czy zrobiłeś to i to. Zobaczcie, że analogiczna sytuacja pojawia się, pojawia się no, w takim czasie um, bardzo wczesnym. Um, <clears throat> studiowaliśmy, dalej studiujemy, ale kiedyś siódmy rozdział listu do Hebrajczyków. Nie? I pamiętacie tam historię, kiedy um, no, źli ludzie napadli bratanka Abrahama, nie? I tam porwali go i jego całe te dobrodziejstwa i tak dalej. No i Abraham ruszył w pogoń i <clears throat> no, dogonił, odbił, zwrócił komu trzeba to towarzystwo. I spotkał go zły i dobry król. To tak troszkę, no, upra- znaczy krótko to opowiem tę historię. Możecie sobie czy w Starym Testamencie, w pierwszej księdze Mojżeszowej, w księdze Genezis, czy dużo jest o tym w liście do Hebrajczyków, szczególnie w siódmym rozdziale. Ten dobry król Melchizedek, nie wiadomo do końca, kim on jest. Nie? To jest być może, być może albo zapowiedź Jezusa, bo takich historii mamy w Biblii więcej, albo nawet sam Jezus w ten sposób się pojawił wtedy na ziemi. Do końca jest to nierozstrzygnięte, też nie zamykaliśmy, ale Abraham stwierdził, że to jest ktoś większy od niego i dał mu dziesięcinę ze wszystkiego. Nie? Ale później się pojawił też zły król, który chciał z kolei Abrahamowi zapłacić jak gdyby za to, że on odbił też jego, jego tam te różne tam trzody, bogactwa i tak dalej. Ale Abraham powiedział, nie, od ciebie nie wezmę. Od ciebie nie wezmę ani grosza. Żebyś później dziadu jeden nie mówił, że to ja dzięki tobie osiągnąłem błogosławieństwo Boga. Także <clears throat> zobaczcie, że tu w przypadku apostoła Pawła to się powtarza. On od nie każdego kościoła przyjmował pomoc. Zobaczcie jeszcze raz. A wy, Filipianie, piętnasty werset, a wy, Filipianie, wiecie, że na początku zwiastowania Ewangelii, chodzi o to na początku zwiastowania Ewangelii w Europie, nie? Bo on prawdopodobnie przyszedł do Europy goły i wesoły, tak można powiedzieć, finansowo, nie był przygotowany. Ale Filipi trafił na dość bogatych ludzi, którzy się nawrócili. Ta sprzedaw- sprzedawczyni purpury o pięknym imieniu Lidia, nie? Ona zapewne była osobą majętną i inni też podobni się tam nawrócili. Dobrze mówię? Czy coś tu...
Źle czy dobrze? Coś może mi się pomylić, no trzeba mnie kontrolować, także ja nie, nie? <clears throat> Także prawdopodobnie dość zamożni ludzie się nawrócili. I apostoł Paweł wszedł w taką zażyłość z nimi, że zobaczcie, a wy, Filipianie, wiecie, że na początku zwiastowania Ewangelii, gdy wyszedłem z Macedonii, czyli on zaczął od Macedonii Wschodniej, właśnie tam, niedaleko tych cieśnin Bosfor i Dardanele, tam niedaleko jest to miasto Filipia. Tam pierwsze, pierwsze było jego głoszenie Ewangelii, potem szedł na zachód, właśnie niedaleko są Tesaloniki, nie? Czyli stolica regionu, a potem odbił na południe i szedł tam gdzieś w kierunku Aten i Koryntu. I kiedy przeszedł całą Macedonię, to mówi, wy byliście jedynym zborem, który był wspólnikiem moim w dawaniu i przyjmowaniu. W dawaniu i przyjmowaniu to nie, że Paweł im przywiózł pieniądze, a oni mu z procentem oddali, tylko w innych miejscach Pisma Świętego mówi, ja wam daję dobra duchowe. Nic wielkiego się nie dzieje, kiedy wy służycie mi, czy sprawie, którą realizuję dla Jezusa, jeśli wy służycie swoimi dobrami doczesnymi. To możemy znaleźć, zdaje się, ktoś może szybko poszukać, ale wydaje mi się, że w liście do Koryntian coś takiego by się dało znaleźć. Ale może, może się mylę, to trzeba sprawdzić. Od tego właśnie mamy konkordancję. I czyli oni mu przysyłali pieniądze, kiedy on już wyszedł w kierunku tam gdzieś Aten, a też przypomina, że nawet kiedy od was wyszedłem, a byłem w Tesalonice, czyli stosunkowo niedaleko. Ile tam, Boguś, może być? Ze sto, sto kilometrów między Filipią a, a Tesalonikami? sto pięćdziesiąt gdzieś. No to nawet na tamte czasy nie jest to jakaś, tu Greka naszego pytałem, <laughs> także w liście do Rzymian jest. Możemy to przeczytać? piętnaście, mówisz ile? piętnaście, dwadzieścia siedem. Już idziemy do Rzymian. <clears throat> To jest też już w końcówce listu do Rzymian. Tak jest. Nie, czekaj, piętnaście, dwadzieścia siedem? O, tak jest, postanowiły, tu chyba chodzi, tak, o kościoły, o kościoły w innych częściach. Tak jest, postanowiły, bo też w samej rzeczy są ich dłużnikami, gdyż jeśli poganie stali się uczestnikami ich dóbr duchowych, to powinni też usłużyć im dobrami doczesnymi. Ale jest też w innym miejscu, tu jest, o, tu możemy sobie zobaczyć użytek tych tekstów paralelnych, pierwszy Koryntian dziewięć, jedenaście. Zobaczmy tam. Myślę, że może być... O, nie, no właśnie, tak myślałem. To jest w liście do Koryntian, na co się powoływałem. Także pamięć stara, ale jara. dziewięć jedenaście. Jeśli my dla was dobra duchowe posialiśmy, to cóż wielkiego, jeśli wasze ziemskie dobra żąć będziemy. Jeśli inni roszczą sobie prawo do was, czemuż raczej nie my? Myśmy jednak z tego prawa nie skorzystali. I tu jest właśnie, zobaczcie, że on nie od każdego przyjmował. Dlaczego? Bo uważał, że niektóre kościoły są jeszcze niegotowe do tego, żeby łożyć na sprawę jego wyprawy misyjnej. Dlaczego? Bo zaraz przychodziły mędy przeróżne, psy, jak on ich tam nazywa, i mówili, a on to robi dla pieniędzy! Od nędzy do pieniędzy! No to przeczytajcie sobie jedenasty rozdział drugiego listu do Koryntian. Czy Paweł to robił dla pieniędzy? I tyle. Nie? Tyle w temacie. Ale te mędy zawsze się zdarzały. Nie? I on dlatego bardzo był, że tak powiem, czujny na tym punkcie, żeby czasem u jakichś niedojrzałych chrześcijan, czyli głupich trochę na rozumie ciętych, nie powstało takie podejrzenie, czyli do, że, że on to robi dla nich dla pieniędzy. Dopiero musiał się upewnić, że dany kościół rozumie powagę sytuacji, rozumie czystość jego motywów, rozumie, że on swoje życie dał na szale. O, wtedy od tych przyjmował pieniądze. Tu dał taki wzorzec. Jeszcze raz przeczytajmy. A wy, Filipianie, wiecie, że na początku zwiastowania Ewangelii w Europie, gdy wyszedłem z Macedonii, wy byliście jedynym zborem, który był wspólnikiem moim w dawaniu i przyjmowaniu, bo już do Tesaloniki i raz i drugi przysłaliście dla mnie zapomogę. To właśnie, że apostoł Paweł brał od nich pieniądze, a oni z chęcią dawali te pieniądze, było dowodem zaufania i miłości między nimi. Warto wziąć sobie to do serca. Dalej, druga taka obserwacja. Apostoł Paweł, wracamy teraz do początku, bo to jest, to jest ta najważniejsza myśl, jeśli chodzi o te ich relacje, że oni byli w pewnym momencie tylko jedynym kościołem, który współfinansował podróże misyjne apostoła Pawła w Europie. Nie? A to były koszty, bo zwykle no, sama podróż, um, zwykle z apostołem Pawłem było kilku, niekiedy może nawet więcej ludzi. Także utrzymanie ich, oni cały czas się zajmowali przeróżnymi nadawaniem różnych programów, nie wiadomo co, rozmowy z ludźmi i tak dalej. Paweł miał swój biznes, szył namioty i niekiedy był taki czas, na przykład opisuje w Efezie. Tam sam pracował po nocach i szył namioty, nie? Z tego zarabiał i utrzymywał swoją grupę misyjną, a w dzień zajmował się głoszeniem Ewangelii, nie? Bo nie był pewny tych ludzi. Nie chciał, żeby tam jeszcze byli Żydzi, była synagoga, pamiętacie, nie? To dzisiaj też o tym mówiłem, to jest dziewiętnasty rozdział Dziejów Apostolskich, to się tam opisuje. Zobaczcie, <clears throat> zobaczcie sobie później chyba dwudziesty rozdział Dziejów Apostolskich, jak apostoł Paweł żegna się z tą starszyzną efeską i mm, Tak, to jest od siedemnastego wersetu. dwudziesty rozdział Dziejów i od siedemnastego. Tak, tak, czekaj, czekaj. Nie, nie, ale że w osiemnastym. O, nie, jest. We dni a nie, tu jest, że
Ani srebra, ani złota, ani...
osiemnaście trzy. osiemnasty rozdział, trzeci werset. A ponieważ uprawiał to samo rzemiosło, zamieszkał u nich i pracowali razem, byli bowiem z zawodu wytwórcami namiotów. Ale gdzie jest to z, z tym srebrem?
trzydzieści trzy, dwadzieścia trzy.
dwadzieścia trzy, o, to właśnie, bo nie doszedłem, a wyście mnie tam, o, tu. <clears throat> On teraz wspomina ten czas. Tam jest opis w osiemnastym, a teraz mówi: srebra ani złota, ani szaty niczyjej nie pożądamy. Sami wiecie, że te oto ręce służyły zaspokojeniu potrzeb moich i tych, którzy są ze mną. Czyli on, szyjąc te namioty, pracował także na całą tę grupę misyjną, a wiemy, że ich było dużo, bo wynajął też szkołę specjalną, szkołę Tyranosa, i tam uczył tych nowych chrześcijan także przez dwa lata cała Azja, ale o tym mówiłem więcej, no dość często mówię, ale mówiłem w, dzisiaj o trzynastej, to jest dokładnie ten sam kontekst. Od nich pieniędzy nie brał, bo nie był pewny, czy oni zrozumieją. Czy wiecie, on musiał utrzymywać jeszcze innych, a sam musiał pracować na swoje i cudze utrzymanie. Ale nie wziął od nich pieniędzy, bo nie był pewny, czy oni zrozumieją, po co jest to dawanie. Jeszcze nie byli gotowi na to, żeby zaangażować się finansowo w służenie Jezusowi Chrystusowi. Ale zobaczcie, w dziesiątym wersecie mówi: ucieszyłem się wielce, że przysłaliście tę pomoc finansową. Zobaczcie. Ucisz, uradowałem się wielce w Panu, że nareszcie zakwitło staranie wasze o mnie. Tu zobaczmy do interlinearu. Uradowałem się zaś w Panu wielce, że już niegdyś rozwinęliście to o mnie myśleć, nad którym i myśleliście, nie mieliście sposobności. Chyba to nareszcie jest tu troszkę dodane, bo jeśli by było to nareszcie, to była pewna pretensja, a cały kontekst tego wersetu mówi, że wiem, żeście chcieli, ale nie było jak podać, nie? Bo wiecie, dzisiaj to można tam przelewy, PayPale, takie różne, a wtedy no to trzeba było mieć kogoś zaufanego, który to zawiózł. Oczywiście już ten system taki bankowy wtedy się rozwijał, ale no widać, że chrześcijanie tak... Epafrodyt, pamiętacie? To jest ten, który chory i Paweł go odsyła. Drugi rozdział, dwudziesty piąty werset i następne tam jest o Epafrodycie, o tymśmy mówili więcej.
Człowiek bardzo, no taki, który nawet życie ryzykował dla apostoła Pawła i on był wysłannikiem kościoła Filipi i on przywiózł do Rzymu pieniądze dla niego, bo wiedzieli, że jest, jest w więzieniu. Wtedy ten cały osadzony, no to musiał sam sobie, tak jak do dzisiaj w Grecji, tu Boguś wam kiedyś opowie na pewno jeszcze, do dzisiaj w Grecji są takie zwyczaje, nie gdzieś tam w katolickiej Ameryce, czyli w łacińskiej, ale w samej Grecji, że no Grek trafia do więzienia, no to tam ma tylko cele, nie? Kratę ma za darmo, a jedzenie, no to już mu musi <laughs> rodzina tam finansować, przynosić, a mógłby umrzeć z głodu, nie? Niekiedy i rzeczywiście to rodziny robią. W Rzymie było tak, że nawet niekiedy za, za więzienie trzeba było płacić, albo no to już jak taki był troszeczkę, że tak powiem, wyżej urodzony, apostoł Paweł to miał obywatelstwo rzymskie, no to się zgadzano, że on wynajmuje mieszkanie i tam przychodzi strażnik, skuwa się z nim i siedzi, no ale on ma troszkę lepsze wtedy warunki, ale na to wszystko czego trzeba? No pieniędzy, nie? A apostoł Paweł no nie mógł wtedy pracować, jak był skuty z tym pretorianinem którymś, nie? Także e, <clears throat> zapewne tam były różne, raz jak miał pieniądze, no to może wtedy wynajął to mieszkanie, jak nie, no to był tam gdzieś w celi. E, w tym tu, e, na samym początku, w momencie pisania listu widzimy, że on jest w celi, bo mówi, że tam to całe pretorium jest w więzach i tak dalej. W Dziejach Apostolskich znajdujemy z kolei opis, gdzie on jest w tym wynajętym mieszkaniu. Być może właśnie doszły te pieniądze i on potem mógł sobie polepszyć te warunki więzienia, nie? Także tu osiemnasty werset. Poświadczam zaś, że odebrałem wszystko, nawet więcej niż mi potrzeba. Mam wszystkiego pod dostatkiem, otrzymawszy od Epafrodyta wasz dar, przyjemną wonność. O, tu się zaczyna nowy temat. Pierwszy, no to widzimy, że w ten sposób dali wielką radość apostołowi Pawłowi. Nie? Mówi, uradowałem się wielce w Panu, że nareszcie zakwitło wasze, to, to nareszcie może, że zakwitło wasze staranie, ponieważ już dawno pewnie mu napisali w liście, że pomoc jest gotowa, tylko Pawle, gdzie cię znaleźć, jak ci to dostarczyć, szczególnie jak on tam dość długo płynął do Rzymu. Już dawno o tym myśleli, tylko nie mieliście po temu sposobności. A teraz przez tego Epafrodyta znalazł się gość, który, który zawiózł te pieniądze i sam apostołowi Pawłowi służył. Czyli pierwszy cel, czy nie, drugi, bo pierwszy to jest, żeby się dało, nie? Żeby coś robić, żeby jakieś większe przedsięwzięcia robić, a nawet niewielkie, no to trzeba dać człowiekowi utrzymanie, trzeba mu dać coś zjeść i gdzieś, żeby się przespał, nie? Na to są potrzebne pieniądze, nie? Dalej, drugi cel, radość, że ta ich troska zakwitła o niego. Trzeci cel widzimy, zobaczcie, wasz dar, przyjemną wonność.
Tu mówiliśmy radość dla Pawła, a teraz przyjemna wonność. To już się z czymś innym kojarzy. Z czym wam się kojarzy przyjemna wonność w Biblii? To tak jak Żydzi albo kadzidła, albo te ofiary ze zwierząt tam spalali, nie? To była zawsze takie, znajdziecie określenia przyjemna, przyjemna wonność. Tutaj teraz zobaczcie, wsparcie finansowe działań misyjnych Kościoła jest tą przyjemną wonnością. Żeby nie było wątpliwości, to apostoł Paweł to rzeczywiście używa słowa ofiarę mile widzianą, w której Bóg nie tylko mówi dla mnie radość, nie? Ale i Bóg ma upodobanie. Myślę, że w tym momencie, w tym momencie przerwiemy naszą narrację. Także jeśli będziecie komentować, to nie wchódźcie proszę w jeszcze w inne zawiłości tego tekstu. Będziemy się z nimi mierzyć jeszcze jutro, pojutrze, bo tu naprawdę jest całe morze, takie bogactwo różnych prawd na temat życia materialnego, pieniędzy, miłości i tak dalej. Wiemy, że Paweł był w bardzo bliskiej relacji w Chrystusie, bratersko-siostrzanej z tym Kościołem. Dlatego i liczył na nich, jeśli chodzi o pomoc finansową, i otrzymywał. Kiedy otrzymywał, doświadczał radości. Mógł więcej zrobić dla Chrystusa. I po trzecie, a może na początek, był to sposób, w jaki ci ludzie oddawali cześć Bogu. Było to miłą wonnością dla Boga, Pana i Stwórcy. Bo takie pytanie, skąd masz pieniądze? Skąd masz dobrobyt? Skąd masz co jeść, pić i tak dalej? Skąd masz zdrowie fizyczne? Skąd się bierze to, że możesz... I nie jest to twój ostatni oddech, ani mój. Od kogo to zależy? Warto się z tym zmierzyć. Wtedy będziemy wiedzieć, co robić z pieniędzmi.